Dzień dobry. Temat lekcji: jednostki pola. Na tej lekcji zbadamy zależności między jednostkami pola. Zaczniemy od krótkiego przykładu. jeden centymetr kwadratowy będę chciał zamienić na milimetry kwadratowe, czyli zbadać, ile milimetrów kwadratowych jest w centymetrze kwadratowym. jeden centymetr kwadratowy to jest pole kwadratu jeden centymetr razy jeden centymetr. A jeden centymetr ma w sobie dziesięć milimetrów, czyli to jest dziesięć milimetrów razy dziesięć milimetrów. Czyli dziesięć razy dziesięć to jest sto milimetrów. Milimetr razy milimetr, milimetrów kwadratowych. jeden decymetr kwadratowy. jeden decymetr kwadratowy to jest jeden decymetr razy jeden decymetr. Przejdźmy na centymetry, czyli to jest dziesięć centymetrów razy dziesięć centymetrów, czyli sto centymetrów kwadratowych. A jak w każdym centymetrze kwadratowym jest sto milimetrów kwadratowych, czyli to jest sto razy sto, dziesięć tysięcy milimetrów kwadratowych. jeden ar. jeden ar, co to było? To było pole kwadratu dziesięć metrów na dziesięć metrów, czyli sto metrów kwadratowych. Może dopiszę jeszcze jeden hektar. jeden hektar to było sto arów, a jak sto arów, a w każdym arze sto metrów kwadratowych, czyli dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Wróćmy do jednego kilometra kwadratowego. jeden kilometr kwadratowy to jest jeden kilometr razy jeden kilometr, czyli tysiąc metrów razy tysiąc metrów, czyli jeden milion metrów kwadratowych. Ale jeśli jeden milion metrów kwadratowych, to teraz przejdźmy sobie z tych metrów kwadratowych na ary. Na ary ile było metrów kwadratowych w arze? sto. Więc musimy przejść na jednostkę większą, czyli dzielimy raz, dwa, dwa miejsca, przecinek przesuwa się w lewo i zostaje nam Raz, dwa, trzy, cztery zera, czyli dziesięć tysięcy. Raz, dwa, trzy, cztery zera arów, czyli to jest dziesięć tysięcy arów. A przejdźmy na hektary. Znowu w jednym hektarze było sto arów, tak? Czyli znów raz, dwa miejsca w lewo, bo wchodzimy na jednostkę większą, czyli dzielimy przez sto. To jest sto hektarów. W ten sposób możemy zamieniać jednostki pola, a na pewno zauważyliście, bo od początku lekcji po lewej, po prawej stronie tablicy jest taka tabelka. W tej tabelce zgromadziłem wszystkie dane, które wystarczy znać do przejścia między jednostkami pola. Tabelka wygląda w ten sposób, ona tu będzie przez całą lekcję. Mamy milimetry kwadratowe, centymetry kwadratowe, decymetry kwadratowe, metry kwadratowe, ary, hektary i kilometry kwadratowe. Jednostki są ułożone od najmniejszych jednostek po największe. W drugiej kolumnie tej tabeli wpisałem po dwa zera w każdej rubryczce, prawda? W każdej komórce tej tabeli dwa zera. I są jeszcze dwie strzałki. Jeżeli przechodzimy z małej na dużą, to oczywiście dzielimy, czyli tutaj przecinek przesuwa się w lewo. Ja dopiszę sobie tu w nawiasie L. A gdy przechodzimy z jednostki dużej na jednostkę mniejszą, to mnożymy. I tu napiszę sobie P, bo przecinek będziemy przesuwać w prawo. A o ile miejsc? No zobaczmy, ta tabelka ma posłużyć do tego, jeżeli przechodzę z kilometrów kwadratowych na hektary, to robię jeden kroczek. Jeden kroczek, czyli dwa zera. Dwa zera, czyli dwa miejsca. I czyli przesuwam przecinek o dwa miejsca, jeżeli przechodzę w górę, czyli przecinek idzie w prawo o dwa miejsca. Jeżeli chciałbym z hektarów przejść na decymetry, to robię ile kroczków? Raz, dwa, trzy kroczki. Trzy kroczki po dwa zera to jest sześć zer. Czyli wtedy będę mnożył przez milion, bo milion ma sześć zer. Czyli przesunę przecinek o sześć miejsc w prawo. <clears throat> Gdy chcę przejść z centymetrów kwadratowych, na przykład na ary, to robię raz, dwa, trzy kroczki. Trzy kroczki, trzy kroczki po dwa zera, czyli sześć zer. Czyli dzielę, bo przesuwam się w dół tabeli, dzielę przez milion, czyli przesuwam przecinek o sześć miejsc w lewo. Poprzez liczenie takich kroczków bardzo łatwo nam jest zamieniać jednostki. Proszę sobie zapisać tę tabelę I można ją jeszcze zrobić na kolorowo, wziąć w ramki, tak żeby zapamiętać, co w niej jest. Zadanie pierwsze ze strony sto osiemdziesiątej siódmej. Mamy zmienić jednostki na centymetry kwadratowe. Pierwsza nasza liczba to sześć i pół decymetra kwadratowego, sześć i pięć dziesiątych decymetra kwadratowego. Skorzystajmy z naszej tabeli. Mamy przejść na centymetry kwadratowe. Z decymetrów kwadratowych na centymetry kwadratowe to jest jeden kroczek. Jeden kroczek, dwa zera, czyli o dwa miejsca trzeba przesunąć przecinek. No to zobaczmy. Jeżeli wędrujemy w górę tabeli, to mamy tą strzałeczkę, czyli w prawo, o dwa miejsca w prawo. Jeden kroczek to dwa miejsca. Czyli przecinek jest tu raz, dwa. O dwa miejsca w prawo trzeba przesunąć przecinek. W takim razie sześć, pięć i tu jest jeszcze jedno pole do wypełnienia, czyli zero centymetrów kwadratowych. I mamy to. Pomnożyliśmy tę liczbę przez sto, czyli dwa zera z tabeli. Ok, dwa i pół metra kwadratowego mamy też zamienić na centymetry kwadratowe. No to wróćmy do tabeli. Z metrów kwadratowych mamy przejść do centymetrów kwadratowych. I raz, dwa. Dwa kroczki zrobimy. Dwa kroczki. W każdym kroczku trzeba dopisać dwa zera, czyli będziemy tutaj mnożyć, bo przesuwamy się w górę tabeli, a jak mnożymy przez liczbę, która ma dwa razy dwa zera, czyli cztery zera, to przesuwamy przecinek w prawo o cztery miejsca. Raz, dwa, trzy, cztery miejsca w prawo. No to teraz uzupełnijmy sobie naszą liczbę. Dwa, pięć i raz, dwa, trzy puste pola, więc raz, dwa, trzy, zero i już z nową jednostką centymetry kwadratowe. W ten sposób używamy tej tabelki do zmiany jednostek pola. Myślę, że ta tabelka jest w miarę prostym sposobem, dlatego tutaj już nie robiłem mnożenia, dzielenia, tylko zwykłe przesuwanie przecinka. Zadanie drugie, strona osiemdziesiąta siódma. Mamy podłogę w łazience do wyłożenia kafelkami. Powierzchnia podłogi ma osiem metrów kwadratowych. Płytki, którymi chcemy wyłożyć tę podłogę, mają wymiar, wymiar płytki dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia pięć centymetrów.
W jednym opakowaniu mieści się dwanaście sztuk, dwanaście płytek. Mamy odpowiedzieć na pytanie, ile opakowań płytek mamy kupić. Obliczmy zatem powierzchnię jednej płytki. Płytka jest oczywiście prostokątem, więc żeby policzyć powierzchnię płytki, tak, napiszmy sobie powierzchnia płytki, to dwadzieścia razy dwadzieścia pięć. Przypominam, pole prostokąta A razy B, czyli pole równa się dwadzieścia razy dwadzieścia pięć. Pole jest równe dwa razy dwadzieścia pięć to pięćdziesiąt i jeszcze to zero, czyli pięćset. W jakiej jednostce? Tu były centymetry, więc w centymetrach kwadratowych. To jest powierzchnia jednej płytki, a my mamy wyłożyć całą podłogę o powierzchni ośmiu metrów kwadratowych. Ile zmieści się tam tych płytek? Trzeba na pewno osiem metrów kwadratowych podzielić przez powierzchnię płytki, ale powierzchnia płytki jest wyrażona w centymetrach kwadratowych, co zaraz zmienimy, tak aby tu i tu była ta sama jednostka. Może tym razem zmienimy sobie centymetry kwadratowe na metry kwadratowe. Ok, centymetry na metry. Żeby przejść z centymetrów na metry, trzeba zrobić raz, dwa kroczki. Dwa kroczki po dwa zera, czyli cztery miejsca. Trzeba przesunąć przecinek w lewo, bo schodzimy w dół tabeli. No to już przesuwamy. I raz, dwa, trzy, cztery. O! Puste pole, czyli tu wytworzy nam się ułamek dziesiętnych, a my nie chcemy dzielić przez ułamki dziesiętne. No to może idźmy w drugą stronę. Nie zamieniajmy centymetrów kwadratowych na metry kwadratowe. Ciup, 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 możemy. A metry kwadratowe zamieńmy na centymetry. Czyli tu napiszę równa się. Żeby przejść z metrów kwadratowych na centymetry kwadratowe, idziemy w górę tabeli, czyli mnożymy. Przecinek ewentualnie przesuwamy w prawo. O ile miejsc? Raz, dwa kroczki, dwa razy po dwa zera, czyli cztery miejsca. Czyli muszę przesunąć przecinek o cztery miejsca. Przecinek jest za ósemką. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery miejsca mi się wytworzą puste i w te miejsca uzupełnię sobie zerami. Wpiszę sobie w nie zera. Ok, czyli dostałem osiemdziesiąt tysięcy centymetrów kwadratowych. I teraz tu i tu mamy tę samą jednostkę, czyli powierzchnię podłogi osiemdziesiąt tysięcy dzielę przez powierzchnię jednej płytki, czyli przez pięćset. Otrzymam w wyniku, ile sztuk potrzebuję na wyłożenie całej podłogi. <clears throat> Te dwie liczby kończą się zerami, więc raz, dwa, raz, dwa. I muszę osiemset podzielić na pięć. osiemset podzielić na pięć. W osiemdziesięciu ile mamy piątek? W osiemdziesięciu mamy dokładnie ile? szesnaście piątek, oczywiście szesnaście piątek. No i przypominam sobie jeszcze o tym zerze tutaj, czyli sto sześćdziesiąt płytek. sto sześćdziesiąt płytek potrzebuję na wyłożenie całej podłogi. sto sześćdziesiąt płytek, a w jednym opakowaniu mam dwanaście płytek, więc muszę jeszcze sto sześćdziesiąt płytek zapakować w opakowania po dwanaście, czyli podzielić przez dwanaście. Tak? sto sześćdziesiąt podzielić na dwanaście i wyjdzie mi liczba opakowań. Ok, to dzielenie zrobimy sobie pisemnie, czyli sto sześćdziesiąt podzielić na dwanaście, w szesnastce mam jedną dwunastkę, bo jeden razy dwanaście to dwanaście, odejmuję. I co dalej? Dalej mam szesnaście, odjąć dwanaście, czyli cztery, spada mi zero. W czterdziestu mam trzy dwunastki, bo trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć. Odejmuję i zostaje mi czterdzieści minus trzydzieści sześć, cztery. Co się dzieje dalej? Przecinek oczywiście pojawia się tu i dopisuję zero. W czterdziestu mam trzy dwunastki, bo trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć. Odejmuję i co dalej? Zostaje mi cztery. Czyli znów dopisuję zero. W czterdziestu mieszczą się trzy dwunastki, trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć. Odejmuję, zostaje cztery i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, że tutaj już cały czas będą się powtarzać trójeczki, więc dopiszę sobie wielokropek. Czyli nasz wynik to trzynaście i trzy, trzy i tak dalej, i tak dalej. Ok, w takim razie sto sześćdziesiąt płytek podzielić na dwanaście, bo to jest w opakowaniu, to jest trzynaście opakowań i jeszcze tam kawałeczek z tego opakowania. Czyli ile opakowań musimy kupić? Odpowiedź. Musimy kupić, kupić czternaście opakowań płytek.
I jest! Mamy to. Zadanie trzecie ze strony sto osiemdziesiątej siódmej. Mamy zamienić jednostki. trzy i pół ara mamy zamienić na metry kwadratowe. Czyli z ara mamy przejść na metry kwadratowe, czyli jeden kroczek w górę. Jak w górę, to będziemy mnożyć, czyli przesuwać przecinek w prawo. Jeden kroczek, czyli dwa zera, dwa miejsca. Ok, dwa miejsca w prawo. Zatem raz, dwa. I nasz wynik to trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych, bo wytworzyło się jedno wolne pole do uzupełnienia zerem. Hektary. jeden i trzy dziesiąte hektara na metry kwadratowe. Hektar na metry kwadratowe. Raz, dwa kroczki. Dwa kroczki po dwa zera, cztery miejsca w prawo, bo w górę tabeli. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Cztery miejsca w prawo. No to przepisuję od razu raz, dwa, trzy miejsca, uzupełniam zerem. Raz, dwa i trzy zera metrów kwadratowych. trzynaście tysięcy metrów kwadratowych. Zobaczcie, jak pomaga ta tabela. Mamy teraz pięć tysięcy pięćset metrów kwadratowych zamienić na ary. Czyli z metrów kwadratowych na ary. Przesuniemy się w dół tabeli, czyli będziemy dzielić przecinek w lewo. Metry kwadratowe na ary to jest jeden kroczek, czyli dwa miejsca, ale już w lewo. Raz, dwa, tu powinien stać przecinek, czyli pięćdziesiąt pięć, a za przecinkiem same zera, czyli ich nie piszę. Arów, pięćdziesiąt pięć arów. pięć tysięcy metrów kwadratowych na hektary. Metry kwadratowe na hektary, czyli znowu w dół tabeli, czyli będziemy dzielić przecinek w lewo. Raz, dwa kroczki po dwa zera, czyli cztery miejsca. Czyli cztery miejsca w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu powinien stać przecinek. Tak? Czyli przed przecinkiem będzie zero, po przecinku będzie piątka. A czy piszę te trzy zera? Nie, już nie piszę. Czyli dopisuję sobie tylko jednostkę pół hektara. dwieście pięćdziesiąt arów na hektary mamy zamienić z arów na hektary, z arów na hektary, czyli idziemy w dół tabeli, czyli dzielimy przecinek w lewo, jeden kroczek, czyli dwa miejsca. Dwa miejsca w lewo. Raz, dwa, tu powinien stać przecinek, czyli przepisuję sobie dwa, Przecinek pięć, a tego zera oczywiście już nie piszę, bo jest na końcu. Dopisuję jednostkę hektara i po zadaniu. Zadanie piąte ze strony sto osiemdziesiątej siódmej. Mamy pewną gminę Linia, której powierzchnia wynosi sto dwadzieścia kilometrów kwadratowych. Ludność tej gminy to sześć tysięcy mieszkańców. Ile metrów kwadratowych przypada na jednego mieszkańca w tej gminie i ile to hektarów? Ok, spróbujmy odpowiedzieć na pierwsze pytanie, ile metrów kwadratowych przypada na jednego mieszkańca. Żeby to zrobić, to może przejdźmy sobie tutaj od razu na metry kwadratowe. Z kilometrów kwadratowych na metry kwadratowe. Czyli będziemy iść w górę tabeli, będziemy mnożyć przecinek w prawo. Raz, dwa, trzy. Trzy kroczki musimy zrobić po dwa zera, czyli sześć miejsc. Sześć miejsc musimy przesunąć przecinek w prawo. No to przesuwamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć w prawo. W takim razie przepisuję wynik. Będzie sto dwadzieścia i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć miejsc, które uzupełniam zerami, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i już metrów kwadratowych ekstra. sześć tysięcy też zapiszę za pomocą liczby. sześć tysięcy. Ok. Jak znaleźć ilość metrów kwadratowych na jednego mieszkańca? No musimy powierzchnię podzielić przez ludność. Pięknie. Czyli sto dwadzieścia milionów jest, dzielimy na sześć tysięcy. Te dwie liczby kończą się zerami, więc raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Po trzy zera sobie mogę uprościć. Zostało mi dzielenie sto dwadzieścia tysięcy podzielić na sześć. To zrobimy to w pamięci. Zapomnę o tych zerach, czyli mam dwanaście podzielić na sześć. Ile to jest dwanaście podzielić na sześć? No dwa. A teraz przypomnę sobie o tych czterech zerach. I raz, dwa, trzy, cztery zera sobie dopiszę. Czyli tu jest ilość metrów kwadratowych na mieszkańca, na jednego mieszkańca. A może w skrócie. Zapomniałem S. O, już nie. Jest. Czyli to jest ilość metrów kwadratowych, która przypada na jednego mieszkańca.
Mamy powiedzieć odpowiedź na drugie pytanie, ile to jest hektarów? W takim razie dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych zamieńmy sobie na hektary. Z metrów kwadratowych do hektarów musimy zejść w dół, czyli dzielić przecinek w lewo. O raz, dwa kroczki po dwa zera, czyli cztery miejsca. Cztery miejsca. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Tu powinien nam stać przecinek w takim razie. Przepiszmy teraz liczbę z odpowiednim miejscem. I dwa. Tu powinien stać przecinek, a po przecinku same zera, więc nie piszę. Dopisuję jednostkę i po zadaniu. W gminie Linia przypada dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych na jednego mieszkańca, a to jest dokładnie dwa hektary. I to tyle w tej lekcji. Mam nadzieję, że sposób z tabelką Wam się spodobał. Jest na pewno prostszy od tego sposobu, który używaliśmy do tej pory. Pamiętajcie o sprawdzianie złamków dziesiętnych, który jest do napisania, oraz zaległych ćwiczeniach. Dziękuję. Do widzenia.